Witam Was znowu Marceliusz i od ostatniego odcinka wgrałem sobie trochę modów więcej, więc Wam teraz je pokażę. Wgrałem sobie shadery, Too Many Items, Damage Indicators, Play Minimap to już miałem, Animated Player miałem, Chocolate Quest, czyli inaczej Better Dungeons i ten Mo Creatures, Inventory Tweaks i Lucky Block. To są wszystkie. I już z, yy, z, zespałnił się na naszym świecie. Zmieniam też nazwę naszego świata na Lisowaty Let's Play. I proszę was, znów dobyłem trochę rzeczy, bo się wkopałem w dół, ale no. No i mamy już trochę żelaza. O, idźmy na tylu. Trochę węgla mamy dwadzieścia dwa, tu jeszcze w skrzyni trochę. I dziś właśnie wybieramy się na statek piracki. Ale stop, jeszcze przepalę sobie to te rzeczy i drewno. Trochę dokończyłem domek, ale jeszcze nie zrobiłem tego mm, dachu. Tu zrobiłem takie wejście i kwiatki posadziłem. Glinę tam znalazłem gdzieś w wodzie. I tak, tu jeszcze mi trochę zostało. Tu mamy gliny trochę. No i teraz jeszcze zrobię podłogę, jak to się będzie przypalać. Więc yy, wrzucimy sobie tu. I tu. I wykopiemy teraz tutaj taką podłogę. To by było ładnie. I zastąpimy gravelem. Łopata znowu się nam zniszczyła, niestety. Właściwie to mi się zniszczyła. Okej. Tu będzie taka dróżka. Ona chyba gdzieś tam będzie prowadzić później. Ale na razie zrobimy taką krótką. I wysortujemy. I bierzemy dalej nasze tutaj jeszcze, żeby się nie zmarnowało. I tu, dobra. Czekamy. I skraftujemy sobie zbroję. I wtedy możemy iść na dungeon. Spodnie. I chyba jeszcze butki będą starczyć. Nie, butów nie będzie. Trudno. Ale zrobię jeszcze kamienne narzędzia, zapasowy miecz. Yy, tak, patyków będziemy potrzebować trochę. Więc weźmiemy sobie to. To przerobimy na trochę drewna. dwadzieścia starczy. Yy, robimy crafting i patyczki.
Dobra, mamy patyczki, dwadzieścia około starczy. I tworzymy wtedy te narzędzia. Kilof, ym, łopatę, oj, łopatę i dobra, niech starczy to na razie. To weźmiemy ze sobą. Jeszcze pochodnie mogą się nam skoczyć, skończyć, więc weźmiemy to. No, nie wbijają na chatę przez to, że dachu nie zrobiłem. A noc jest już, tak? No to się wyśpimy chwilę. Okej, jesteśmy z powrotem. I idziemy na tamten oto statek piracki. Okej, i to nie wszystko. Zaraz zobaczycie, co tam jeszcze jest. Właśnie za... A, mogłem złoto odłożyć. On świetnie pływa, ten na Animated Player właśnie, to bardzo fajnie wygląda. I możecie mi też pisać, ym, jakie mody mam wgrywać. No to zawsze wtedy będę mógł wgrać je na wasze życzenie. O, tam są dynie. Dynki. Dynie też możemy... O, właśnie o tym mówiłem. Wielki zamek. Yy, I właśnie dynię będziemy mogli wykorzystać do takich lampionów koło domu. Będzie, myślę, że to będzie sympatycznie wyglądać. Yy, dobra, tak, tak, tak. Ok. I zjemy sobie. Ok, i wbijamy. Albo po prostu koblem tu zrobimy. Wejście sobie. No proszę. A, lag! Nie! Bannerman jakiś. A, giniemy! Kurde, oni strzelają. Ale nie umieją trafiać. Będę tak biegł. Będzie spoko. Kurde, łódkę wziął. Mnie dogania. Ale my się zaraz uleczymy. No, kurde. Dostałem! Nie mamy łuku. A, pół serduszka! Nie, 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 nie. Nie. Fuck. Spoko.
Eee, kamienną zbroję sobie zrobię. Eee, a muszę szybko iść po itemy. Dobra. Drewno. Wziąłem całe drewno. Ja nie mogę. <laughs> Wezmę sobie z domku. Jeden i dwa. Potrzebuję patyki na miecz. Wtedy ich rozwalę. Eee, hops, hops, hops. Tak, tak. E, tak, tak. I jeszcze przydałby się mm, ten. Dobra, wchodzimy kobla z powrotem. I patyk też. I jedziemy z powrotem dalej. Dobra. No mocni są ci piraci. Ale co tam? Zniszczymy ich. Wiem, bo dopiero tam zaczynam serię. Drugi dzień jest dopiero. Chociaż w sumie nie wiem. Jeszcze zbierałem te materiały. No ale to tam tylko zbierałem i nic ciekawego, więc... No. Dlatego nas tak rozwalają, a jeszcze tam siedzą. Ale odpłynęli. Tak ogólnie, więc weźmiemy te itemy. Okej. Myślałem, że to będą jeszcze kampić na mnie. A spoko. Mhm, mhm, tak, tak. I R, okej. A, lagi trochę. Yy, okej. Gdzie to było tam? Okej. Kurde! Czemu aż takie lagi? Pewnie... A, ja nie mogę. Zmienię sobie jeszcze na chwilę. I na maksa. I ile oni mają życia? dwadzieścia pięć. Kurde, te pistolety najbardziej wkurzają. On ma pistolet, trzeba go zarąbać. A, Unikać. Nie! Jak on tak trafia? Wtedy nie trafiał. Mm. Jakby to zrobić? Tutaj się wdrapiemy, nie wiem po co. Okej. I tamtego z łódką ściągniemy. Super, mamy łódkę. Skaczemy do wody. Siadamy. I zniszczymy łódkę. Oh yes. Teraz ucieka. O, na szczęście on nie ma pistoletu. Okej, czekajcie, podgłośnię trochę dźwięki. A, mam zgłośnię. To jeszcze tutaj.
Okej. Myślę, że będzie dobrze. O, proszę, od razu słychać. Kurde, znowu ten z pistoletem się rzuca. Jeszcze potki piją, no. A w sumie, skoro wywaliliśmy ich ze statku, to możemy do niego wbić. Prawda? Fuck! Jaki debil z niego. Noob. Wkurza mnie już. Taki cwaniak. Okej. O, proszę, mięsko. Jakieś mało mięska, skrzynkę weźmiemy, koldron też. No kurde, jak on tu wlazł? No w sumie wiem, zrobiłem wejście wtedy. O M G. Zjedzmy sobie chlebek. Albo nie. No, fuck. To jedzonko sobie zjedzmy, stejki. Bo jabłka będą na złote. A chlebku... A no lepiej zjeść to niż chlebki, bo będziemy mieli już więcej miejsca. A właściwie to... Chyba mogę się tu wbić, prawda? O, proszę. Ha! Kurde, on tu chyba zaraz przyjdzie. E. Redstone, no może się przyda do czegoś. Ups. Okej. I no nie wiem, raczej nie ruszam na ten drugi dungeon. Już. O, czekaj, to był bez pistoletu chyba. Fuck, jestem... Fuck, są! Giń! O, dobra. Zabiliśmy go. Okej. Ciast, ciasteczka możemy sobie zjeść. Ale mało dają. O, ale akcja. Dobra. Ja bym... Fuck! A! Dobra. O, tutaj jest. O, fajnie, tutaj jest. No i oczywiście ścinka. Dobra. Tutaj jest la... Ym, bez pistoletu tylko możemy ściągnąć. Chociaż nie wiem, bo... Tu przyjdzie właśnie on. Nie tak? O tak. I tak. A!
Fuck. Nie! Jeszcze jeden cios i po mnie. Dobra. Mm, dobra, jakby tutaj iść do domku teraz? Hmm. Tu nic nie ma. Może tu coś ukryte. No, ale sadzonki się przydadzą. Bo właśnie podłoga będzie z tego drewna. Tylko ja chcę do domu. Dobra, wracamy. Bym zrobił cięcie, ale... No kurde, oni tu zaraz przyjdą. No proszę. Ja nie mogę. Chociaż w sumie mógłbym ich zaciągnąć na jedną stronę i wybiec wtedy drugą. Nawet na mnie uwagi nie zwraca, poszedł sobie na lądy. No to ja idę. Cześć. Na razie. Tak. No jest! Kamper głupi. A! On mnie nie dogoni, bo... Nas nie dogoni. Bo my biegamy po lądzie. Teraz on biega po lądzie, a my pływamy. A nie, to jest ten, to jest ten. <gasps> Subcio to jest sam. Możemy go zniszczyć. Kurczę, tylko gdyby z tamtego pistolet mógł, mógł wylecieć, a z tego nie wyleci. Dobra. Żelazo i ciasteczka. Hmm, dobra, tamtego już zostawimy. I... Hmm. Dobra. Nie wiem. W następnym odcinku byśmy wtedy... Uff, byśmy zbudowali domek, poszli po jakieś materiały, albo teraz moglibyśmy iść po materiały. I w następnym odcinku byśmy poszli na lepsze te... na lepsze moby niż tego z pistoletem. Chociaż nie wiem, pewnie i tak mi nie da tego pistoletu, ale chciałbym go. I ten. I jeszcze... No, na, na ten zamek byśmy poszli. Bo to już musimy mieć lepszą zbroję i to o wiele. Chyba żebyśmy tam ich po prostu z nimi nie walczyli. I po prostu ich tam tak jakoś się zakradali po skrzynki. Ej, to jest dobry pomysł. Spróbuję. Tak. Ale najpierw wpadnę do dziur. Mm, hops, drewno. Nie, to będzie później brzydko. Bierz to drewno. Kopiemy się tak. I tak. Okej. Okej, i tędy.
I wbijamy. Za chwilę. Właśnie tam jeszcze gdzieś zapisałem sobie jaskinię. Ale ona tam była jakaś mała. Okej. Już ta widzę, że jest zdecydowanie większa. Jajka mogą się przydać na potwory, jak nie wiem, gdzieś uciekamy i chcemy je odepchnąć. Więc no, zostawimy sobie. O proszę, szkielety już spadają stamtąd. Tak się dziwnie zespełniło tutaj. Ale może być. Nie wiem, ja bym chyba poszedł odłożyć itemy. W ogóle noc już jest. Więc spoko. Znaczy nie spoko raczej. Okej. Zniszczymy sobie tego derta. I wbijam. Nie. Nie. No i jeszcze... Tak. Świetny plan. Dobra. Yy, czemu... Czemu... Aha, pewnie się zespełnili ściany. Jakie dźwięki! Aaa! Nie! Dobra. No. Dobra. Mam strzały w głowie i w nodze. Więc myślę, że tutaj skończę odcinek. Nie, nie. Nie chcę kończyć, ale... Ale nie wiem, co ja tu zrobię. Mogę iść. Mogę iść wtedy. Mogę jakoś iść do domu, się wyspać czy coś i ten. Chyba, że... Wiem, że tego pożałuję, ale co tam. A? Okej. Spróbujmy się przekopać gdzieś do skrzynki. Gdzie my... No, zmienię, zmienię sobie. Death point. O, mogą się przydać death pointy. I teraz tak. Mm, dobra. I teraz e, menu ma być N, a X ma być M. I będzie pięknie. Ok. I tutaj mapka skrzynka. Gdzie tu może być skrzynka? Tu nie ma skrzynki. No i nie, nie wbijajcie tu. Nie. Jeszcze lagi są, no. Oj, proszę, jajka i dead. Dobra. Tak jak myślałem. Ale nie spodziewałem się, że tam jakoś ich zabijemy czy coś. No dobra, po prostu musimy się ulepszyć. No, czemu takie lagi?
Kurde, teraz trzeba płynąć tam. Dobra, ja zrobię cięcie. Okej, jesteśmy z powrotem. I tutaj zamknąłem tego kolesia. Yy, ustawię sobie jeszcze szybko. Yy, tak, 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 tak. Yy, Kobel może się przydać, pochodnie i jedzenie. Dobra, i kilof. Okej, sortujemy. I z niego mogą wypaść diaksy. Więc zrobimy, może on się podpali, nie wiem. A nie, on ma... Kurde, on ma czapkę, ale możemy go stąd jakoś zdjąć, tak. To jest właśnie ta dziura, gdzie się zakopałem poprzednio. I... I... Co? Kość wypadła? Ja. Kurde. Nie wejdziesz tu. Dobra, i właśnie tutaj była skrzynka. A to możemy... O, super, mamy potki. Jedzonko. Kurde. Chciałem tak, o. Potki, super. Kurde. Chciałem to tak. Nie! A! Nie! Sam się zamknąłem w pułapce. Dobra, mamy jeszcze derta tutaj. Ja chciałem ich rozwalić. Może na dwór wyjdą? Nie. Stoją tam. Mógłbym tam wbiec i szybko zatknąć. Tylko musiałbym zrobić chwilę tak. Okej, i szybko... On tu jest! Co? Jeszcze z łukami tu kampią. No kurczę. Trzeba będzie kończyć. A, kurde, jeszcze są tam ci z łukami. Okej. Shift. O tak. No fuck, nie, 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 nie. Nope. Nie, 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 nie. Zjemy sobie. Kurde, on ma ten głupi łuk. Nienawidzę łuków.
Właśnie, wezmę sobie mleczko. O proszę, on nas stąd chyba nie może strzelić. Nie wiem. Jakby to było. Ups. Mm, wiecie co? Chyba kończymy odcinek i... Dobra, po prostu zbieramy sobie lepsze materiały. I proszę bardzo. I, i spotkamy się w kolejnym odcinku. Dobra. Tak więc trochę mało tu miejsca. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nara.